Hej, witam was wszystkich, ja jestem Starlaixy i szczerze, to już będzie ostatni film, który ja nagrywam w piątek, bo zwyczajnie nie chce mi się już dzisiaj dalej nagrywać, co mówię. Nagrywam od 7 rano i jeszcze mi teoretycznie zostało My Little Pony do nagrania, ale szczerze mówiąc to mi się nie chce. Nie chce mi się akurat dzisiaj nagrywać My Little Pony, zostawię sobie My Little Pony na kiedy indziej do nagrania, jutro będę, jeśli oczywiście będę mogła, to jutro będę nagrywać Miraculum. Bądź co bądź jest pewna rzecz, o której musimy porozmawiać. A mianowicie stwierdziłam, że skoro nie będę nagrywać My Little Pony i jednak to już ostatni film, który nagrywam na dzisiaj, bo mi się zwyczajnie nie chce już dalej nagrywać. Nie mam już do tego weny na dzisiaj. I tak ten odcinek dostaniecie dopiero jutro, bo ja nie zdążę przesłać tego wszystkiego, co mam do przesłania. Dopiero się przesła pierwszy odcinek, który nagrałem z GTA 4. A tych filmów trochę mam tutaj, więc jutro ten odcinek dostaniecie. Bądź co bądź stwierdziłam, że pogadamy sobie trochę na temat wersji Steamowej GTA 4 właśnie. Albowiem pogadamy sobie o tym, jak ta wersja Steamowa jest spieprzona. Ja sobie legalnie kupiłam GTA 4 na Steama, no to no właściwie ja, no w sumie no brat mi kupił, bo ja nie ogarniam tutaj, jak się kupuje gry przez internet, tylko mój brat to robi na moją prośbę, więc kupiliśmy GTA 4. Akurat było w promocji na Steamie, tam kosztowało 21 zł. I w trakcie mojej serii z GTA 4 mogliście zauważyć, że się niejednokrotnie denerwowałam, bo się coś zbugowało, bo się gra skrasowała. I naprawdę stwierdzam, że wersja Steamowa GTA 4 naprawdę pozostawia wiele do życzenia swoim działaniem. Swoją drogą to muszę również się do czegoś przyznać. Dopiero co się spotykałem trochę z Jacobem, też z Romanem się raz spotkałem. No i nabiłam te statystyki z Jacobem ponad 75% właśnie. No i to się okazało? No okazało się, że procentowość gry mi wcale nie wbiła do przodu. Co za tym idzie? Najwyraźniej, niestety, ostatecznie tych 100% nie będę mieć, ponieważ coś mi wypadło z głowy, albo zwyczajnie przez to, że nie spotykałam się z tymi przyjaciółmi Niko, tylko ich olewałam. No i co za tym idzie, statystyki u nich spadły, że już tak nie lubią Niko. To przez to mi spadła procentowość gry i ja już tego nie jestem w stanie naprawić. Jestem zła. Jestem zła, że GTA 4 ogólnie plata takie figle i że w tym momencie najwyraźniej przepadła mi możliwość ukończenia tej gry na 100%. Zastanawiam się, czy po prostu, nie wiem, nie pobrać jakiegoś save'a, na którym GTA 4 jest ukończona na 100%, żeby wam to pokazać. Bo czuję się po prostu przez grę oszukana, bo jeśli naprawdę do tego się to sprowadza, że przez to, że ja się nie spotykałem z tymi przyjaciółmi, a wbiłam u nich wcześniej wszystkich statystykę ponad 75%, Tylko teraz po prostu ta procentowość mi spadła. Ale przez to, że ja straciłam tą procentowość, gra mi anulowała te procenty i nie mogę ich teraz na nowo odzyskać i nie mogę w ten sposób w ogóle przejść tej gry na 100%, to czuję się w takim przypadku oszukana przez grę i być może, jeśli dam radę, to ja skądś, nie wiem, skombinuję save'a gry, gdzie jest 100% przejścia właśnie tej gry i pokażę wam nagrody za przejście tej gry na 100%. Ja wiem, że to będzie oszustwo, ale gra mnie również oszukała, więc skoro gra mnie oszukuje, to ja się jej zamierzam odpłacić tym samym, jeśli będę mogła. Bądź co bądź czuję się oszukana przez grę. No bo nie wiem, o co innego mogłoby ewentualnie chodzić, zrobiłam wszystko, co jest wymagane na 100%, a z jakiejś racji gry nie mam ukończenia na 100%. Czuję się oszukana przez grę i czuję, że po prostu anulowano mi procenty w związku z tym, że nie spotykałem się przez jakiś czas z tymi przyjaciółmi od Niko i przez to właśnie gra nie została mi zaliczona na 100%, więc ja to uznaję za zwyczajne oszustwo i jak Rockstar tak się ze mną bawią, to ja się też będę bawić w taki sposób z Rockstarem. Generalnie to, w jaki sposób Rockstar tą grę tutaj przygotował, to jest po prostu godne pożałowania. Znaczy, wiecie, to jest właściwie kwestia wersji Steamowej w sumie, to wersja Steamowa jest taka spieprzona, przynajmniej u mnie. Ja nie wiem, jak to u was jest, w sumie. Jak ja się spatrzę. Dobra, no mam dwóch znajomych, którzy mają teraz GTA 4, więc Turbo Grzybias oraz Spot, jeśli obejrzycie ten odcinek, to możecie mi napisać, jak wam działa GTA 4. Bo jeśli oglądaliście odcinki u mnie z GTA 4 i też zresztą zobaczycie na własne oczy to również w tym odcinku, który przesyłam obecnie, który będzie niedługo przesłany, to na długo przed tym, zanim ten odcinek dostaniecie. Bądź co bądź, ja tam miałem straszne glitche w tym GTA 4. Napotkałem się oczywiście na tego słynnego glitcha z tą spacją w tej ostatniej misji, że nie byłam w stanie wejść do helikoptera. Musiałem specjalnie pogrzebać w ustawieniach, żeby to naprawić. I to naprawdę źle wpływa na jakość gry, tym bardziej, że powiem tak szczerze. Ja wam to szczerze powiem teraz. Ja kiedyś miałem pobrane GTA 4 na laptopa. Ja na laptopie miałem pobrane GTA 4 i ja nagrywałem to GTA 4, jakby co. Jest poprzednia seria z GTA 4, którą ja kiedyś nagrywałem na laptopa. Właśnie. Tam oczywiście grałem w trochę gorszej grafice, ale jednak grałam i powiem tak szczerze, gdy ja nagrywałem GTA 4 na laptopa, to ja jako tako tam nie miałem żadnych problemów technicznych. Gra się nie krasowała, z tego pamiętam. I również byłam w stanie pokazać wam bez problemu obydwie wersje zakończeń gry. Nie było tam takiego problemu, że albo mi helikopter zniknął w jednej wersji zakończenia, albo spacja mi się zbugowała i nie byłam w stanie wejść do helikoptera. No nie, ja tam byłam spokojnie w stanie pokazać wam dwa zakończenia i wspomnę, byłam w stanie to zrobić na pobranej wersji gry.
Ja rozumiem, że czasami producenci gier stosują taki myk, że pobrane wersje gier są zepsute w takim stopniu, że nie da się przejść gry, ale w przypadku GTA 4 jest dosłownie na odwrót. Pobrana wersja GTA 4, która działa mi bez problemu i tam również jedyny powód, dlaczego nie skończyłam GTA 4 na 100%, to dlatego, bo nie byłam w stanie przejść tej minigry, którą robiłam pierwszą serię z GTA 4. Tutaj przeszłam tą minigrę w tej serii z GTA 4, no ale z kolei spadły mi statystyki przez to, że się nie spotykałam z przyjaciółmi Niko, mimo tego, że w secie to zrobiłam. Ale spadły mi tam statystyki, że już mniej lubili, najwyraźniej przez to mi też spada procentowość, no i przez to właśnie już tej gry na 100% nie ukończę. To jest po prostu perfidnym oszustwem, perfidnym sceleniem mi w twarz, za przeproszeniem. I bardzo mi się to nie podoba i ogólnie Rockstarki mnie wkurwiają niemiłosiernie tutaj tym, w jaki sposób to GTA 4 zrobili. Bo to jest nie fair, to jest zwyczajne oszustwo. Co prawda ja nie wiem, jak to do końca działa, czy to sami producenci gier wydają swoje wersje gier na Steama, czy to jakoś Steam robi za pozwoleniem producentów gier, no ale to kurde. No jest to naprawdę niefajna sytuacja, że pobrana wersja gry działała mi lepiej niż kupiona wersja gry. Nie żeby coś, ale robią coś takiego, to jedynie tacy twórcy zachęcają ludzi do tego, żeby oni pobierali ich gry, a nie je kupowali. Skoro pobrana wersja takiego GTA 4 działa lepiej niż wersja normalnie legalnie kupiona. No powiem tak szczerze, ja oczywiście nie zamierzam zawiedzać serii z GTA 4. Niestety przez to, że nie udało się tej gry przejść na 100%, no to będzie taki zawód. Jedyne, co mi pozostaje, to może ewentualnie jakoś skombinowanie save'a, no ale to nie obiecuję, że to się uda. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa to taka, że dodatki oczywiście dalej będę nagrywać dodatki jak najbardziej. Tutaj się nic nie zmieni. No i nie usunę sobie tej z gry GTA 4 z biblioteki, no nie jest aż tak źle, no będę sobie tam grać w GTA 4. Może spróbuję jeszcze raz przejść GTA 4 na 100%, ale to już zrobię poza nagraniem. No i może jak tam pokombinuję, to się uda, no tylko to jest bierzcie pod uwagę to, że gdybym już coś takiego miał ewentualnie zrobić, to trochę czasu minie, zanim pojawiłby się taki ostateczny odcinek z GTA 4, w którym pokazuję wam przejście owej gry na 100%. Dobra, właśnie dzwoniła do mnie moja mama, żeby mi powiedzieć, że będzie tak za godzinę, więc wybaczcie, ale po prostu nie mam już po prostu chęci i ochoty na nagrywanie My Little Pony. Co prawda odcinek z My Little Pony, który następnie będę komentować, jest fajnym odcinkiem, ale Powiem tak szczerze, dzisiaj mi GTA 4 wykończyło. Tak się męczyłam z tym GTA 4 właśnie przez te glice i przez tę krasę. A jeszcze właśnie jak o krasach mowa, to jest o tym muszę wspomnieć. Gdy teraz spotykałem się z tymi znajomymi Niko, to uwaga, uwaga, gra mi się skrasowała co najmniej 3 razy. I już dodając do tego wszystkiego krasę GTA 4 w trakcie nagrywania, to co najmniej chyba można naliczyć 20 krasy w trakcie całej serii z GTA 4 u mnie. I powiem to szczerze, nie wspominam sobie, żeby pobrana wersja GTA 4 mi się tyle razy krasowała. Może mi się skrasowała kiedyś z GTA 4, gdy je nagrywałem na laptopie, może tak było, ale na pewno nie skrasowały się tyle razy, niż teraz, gdy nagrywałem GTA 4, które było legalnie przeze mnie i brata kupione. Więc jak dla mnie to, co tutaj zrobiono z GTA 4 na Steamie, to jest po prostu koszmar. No, jak mówiłam, ja będę i tak grać w to GTA 4, nie zamierzam się pozbywać tej gry, ale szczerze, zastanówcie się 5 razy, czy wolicie sobie GTA 4 ściągnąć, pobrać nielegalnie niby, ale no przynajmniej macie gwarancję, że prędzej może wam GTA 4 będzie lepiej działać, czy wolicie je kupić. Bo u mnie była taka sytuacja, że pobrana wersja gry działała lepiej niż ta kupiona. A to naprawdę dobrze o twórcach nie świadczy i w sumie też dobrze to nie świadczy o samym Steamie. Więc no jest to naprawdę kiepskie, jest to naprawdę słabe, co tutaj zrobiono na Steamie właśnie z GTA 4. No ale dobra, słuchajcie, ja będę kończyć. Powiem to szczerze, jest to już ostatni film, który dzisiaj nagrywam. Niby bym może mogła to My Little Pony nagrać, ale no moja mama mi teraz zakomunikowała, że wróci za godzinę. Nigdy nie wiadomo, jak to będzie z tym odcinkiem z My Little Pony, bo może być tak, że komentowałabym to zbyt długo, a nie chcę takiej sytuacji, że przerwę nagle komentowanie i będę musiała dokończyć kiedy indziej. Tym bardziej, że jutro ja chcę nagrać Miraculum. Jutro będzie Miraculum i chcę to Miraculum nagrać, a My Little Pony sobie odstawię na kiedy indziej. Taki jest plan. Więc jeśli jutro będę mogła coś nagrać, to chcę nagrać z Miraculuma, żeby to już mieć z głowy, a My Little Pony sobie po prostu odstawię na inną okazję. Więc My Little Pony kiedy indziej się pojawi, bo ja wiem, może we wtorek, w poniedziałek, zobaczymy jak będzie. Może w ramach zadośćuczynienia nagram My Little Pony przed odlotowymi agentkami tym razem, ale po prostu dzisiaj nie mam ochoty już nagrywać My Little Pony. Nie dlatego, bo odcinek jest zły, odcinek jest dobry, który teraz bym z My Little Pony komentowała, tylko po prostu nie mam już weny na nagrywanie, powiem tak szczerze, nagrywam od 7 rana, już jestem, powiem tak szczerze, zmęczona, tak, można się zmęczyć nagrywaniem i chcę już sobie dać spokój na dzisiaj, więc To będzie na tyle, a tym bardziej, że i tak sporo filmów nagrałem i nie ma takiej opcji, żebym była w stanie wrzucić wszystko dzisiaj, co nagrałem, więc spodziewajcie się tego, że dzisiaj po prostu nie dostaniecie wszystkich filmów, które nagrałem dzisiaj. Ja to nagrałem w piątek, wy ten odcinek dostaniecie w sobotę. No ale w sobotę też mam nadzieję uda mi się przesłać Miraculum. To z Miraculum dla mnie jest priorytetem, żeby to mieć jak najszybciej z głowy, więc prawdopodobnie być może Miraculum prześlę wam przed tym filmem, który obecnie nagrywam. To jest taka opcja. Bądź co bądź, chciałem tutaj omówić sprawę z tym GTA 4 w takim osobnym filmie, bo naprawdę wersja Steamowa mnie niestety no trochę rozczarowała, biorąc pod uwagę to, że są problemy z tą wersją. Jestem trochę zawiedziona, bo dzisiaj naprawdę miałem sporo czasu na nagrywanie. Jakby nie patrzę, niestety sporo tego czasu zmarnowałam, przez to, jak GTA 4 dzisiaj działało źle. Przez to, jakie problemy miałem z GTA 4. No i powiem to szczerze, GTA 4 mnie wykończyło dzisiaj, wkurzyło mnie tak strasznie GTA 4, że już po prostu nie chcę dzisiaj nagrywać. Już po prostu nie mam weny, nie mam już dzisiaj weny na nagrywanie. Powiem to szczerze, myślę, że gdyby mój plan, który początkowo chciałem, żeby się powiódł, czyli po prostu pokazanie wam dzisiaj tylko tego złego zakłócenia w GTA 4, gdyby to się powiodło i gdybym nie miała problemów z GTA 4, jakie niestety miałem dzisiaj, to nagrałabym dzisiaj, myślę, My Little Pony, ale przez to, że już naprawdę miałem te problemy z GTA 4, nagrałem już sporo filmów dzisiaj i mi się po prostu nie chce już więcej nagrywać, to wybaczcie, ale My Little Pony dzisiaj nie będzie. Na co dzisiaj? No właściwie i tak byście najpóźniej ewentualnie My Little Pony dostali jutro, bo dzisiaj bym się już z tym pytaniem nie wyrobiła, ale no po prostu My Little Pony nie chcę już nagrywać, mimo tego, że fajny odcinek, to nie mam weny, żeby nagrywać już dzisiaj i My Little Pony dostaniecie kiedy indziej. Tak myślę, bo ja wiem, gdybym dała radę jutro nagrać Miraculum, to My Little Pony myślę, że nagrałabym w poniedziałek. Jeśli moja mama pójdzie do pracy w poniedziałek, to wtedy bym może najpierw nagrała Wiedźmina, a następnie bym od razu My Little Pony nagrała przed odlotowymi agentkami w ramach zadośćuczynienia za dzisiaj My Little Pony nie nagrałam. Choć no teoretycznie mogłam, miałam czas, ale już mi się po prostu nie chciało. A o 15 akurat myślałem, żeby nagrać My Little Pony, ale dzwoniłam wtedy do mojej mamy, ona nie odbierała. Chciałem się jej spytać, kiedy wróci.
Ale za nie odbiera, to stwierdziłam, dobra, no nie będę My Little Pony nagrywać, bo nie chciałam ryzykować, że moja mama nagle wróciła niespodziewanie i przez to bym musiała przerwać nagrywanie z My Little Pony. To zaczęłam grać w GTA 4, zaczęłam się spotykać z tymi znajomymi Niko i się wkurzyłam, bo się okazało, że potem, gdy nabiłam statystyki u Jacoba na ponad 75%, to i tak mi tego gra nie zaliczyła i tak czy siak mam dalej tylko i wyłącznie 97% gry. Coś czuję, że niestety się zbugowało tutaj z tymi procentami i już nie dam rady tego GTA 4 przejść na 100%, to chyba jest tak jak mówię, tego save'a pobiorę i może poza nagraniem spróbuję ponownie przejść GTA 4, ale to zanim, kurde, bym to przesłał ponownie na 100%, to wiecie, jak długo to mi zajmie? To mi zajmie bardzo długo, więc możecie się spodziewać tego, że jakbym już kiedyś być może miała wam pokazać GTA 4 ukończone na 100%, to trochę czasu minie niestety, zanim to zrobię. To będzie taki totalnie bonusowy odcinek ewentualnie. Prędzej GTA 5 przejdę na 100%. No w sumie już raz się udało, no ale to tam wtedy nie była zbyt udana seria. Dobra, tak to poważnie ludzie, kończymy już ten cyrk. Jestem naprawdę zawiedziona, że tak się dzisiaj ten dzień potoczył. Mogło być lepiej, ale niestety GTA 4 zrobiło tutaj swoje. Więc My Little Pony nagram kiedy indziej, będzie trochę przerwa od My Little Pony. No co można, może nie znowu taka przerwa, no w poniedziałek myślę, że My Little Pony nagram faktycznie. Więc nie wiem, jak będzie ze sobotą. No mam nadzieję, że w sobotę moja mama ewentualnie gdzieś pójdzie na tą godzinę, to wtedy nagram Miraculum i że się z tym wyrobię faktycznie. No chyba, że może ewentualnie moja mama pójdzie w sobotę do pracy, no czasami chodzi do pracy w sobotę, to może akurat jutro pójdzie do pracy, no to wtedy bym jutro nagrała My Little Pony. Tylko też wiadomo, nie mogę wam tego obiecać, tak? Wam tego nie mogę obiecać, bo to może być różnie w takim przypadku. Więc wam tego nie mogę obiecać, że jutro nagrała My Little Pony i Miraculum, nie mogę wam tego obiecać, więc jakby co, nie myśleć, że tak zrobię. No i w sumie ja mówię za jutro, a tak naprawdę ewentualnie dla was to by było dzisiaj, bo ten odcinek dostaniecie właśnie w sobotę dopiero. No ale dobra, ja kończę. To będzie na tyle. Dzisiaj naprawdę sporo nagrałem. Bywajcie.